Ewa Szelburg-Zarembina. Przed pomnikiem wielkiego człowieka. Nie wiadomo, nie wiadomo wcale, co w życiu ciebie czeka. I ty możesz wyrosnąć na wielkiego człowieka. Może tak się w twoim życiu stanie, może z tobą tak się w życiu zdarzy, że ty zrobisz to, że ty to zdobędziesz, o czym tyle ludzi próżno marzy. Może twoje serce będzie tak gorące. Może ty mieć będziesz tyle siły, że obronisz słabych i skrzywdzonych, że świat zmienisz na dobry i miły. Może twojej matce będą błogosławić, że dzielnego wychowała syna. Nie wiadomo. Nie wiadomo wcale, jak się wielkość w życiu rozpoczyna. Czytał Bogdan Dmowski.